Witajcie wszyscy. Ja jestem Kanan Jaracz. Ja muszę poczekać, czy przyjaciele do mnie przyjdą. O, cześć! Cześć, Kanan Jaracz. O, cześć, Ezra! Nie wiedziałem, że to ty. No wiem, tu jestem. Tak, wiem, Artur Ezra. To tak, wiem, to ja. <clears throat> O, cześć! Hej, Kanan Jaracz! Cześć, Zep Orlisos! O, cześć, witaj. Tu ja jestem. No wiem. Tylko uważaj na szczęście, że nie ma tego wroga. No wiem, dzięki. O, cześć! Kanan Jaracz! O, Spiderman, to ty! No wiem, przyszłem tutaj. Może z wami pogram w jakąś grę? Okej! Zobaczymy, w jakie gry mogę. A w jaką grę chcesz grać? Wiem, w Super Smash Bros. Dobrze, to jest dobra gra. Zaczynamy. Okej, teraz włączę moją konsolę. Włączę sobie konsolę. Zobaczymy, jak to będzie działało. Uh, konsola. I teraz jeszcze włączę na H D M I dwa. Uff, to będzie fajne, to będzie świetnie, to będzie super. O! I zaczyna się, włączy się gra. Hej. Okej, Super Smash Bros. To zobaczymy. Dawaj, dawaj. A, a nie, nie uda mi się. Pobijecie. Tu jesteś, tu. Tu. Ach. Jeszcze jedno. Jest! Wygrałem! Jestem. Au! Ujejsku, jaki on silny jest. Tak, to ja. Przyszłem tu za ciebie. Ach, prawie. O Jezu, chyba ja przegram tą grę. Nie martw się. To jest tylko gra. Tak! Wygrałem tą grę. O, szkoda. Dobra, kochani, tylko że to jest, jest teraz czas na spanie. Chodź ty, chodź ty. Dzięki. I dzięki. Oni chyba śpią. Muszę ich zabierać.
A, a, oni chyba nie. Pomóż mi, pana. Ja proszę, jestem tutaj. A, eh, ty ma, a, a. Hej, a co tutaj kamera robi, co? Tak. A, u, jaki ty bardzo ciężki jesteś. Ech, au. Ech. A, o. Spróbuj, może ty zabierasz tu. Au. Ech, może ci zaufam, co? Czy to jest miejsce takie dobre? A nie, tu jest zakręcę. Au. O. Po tobie, ty smarkaczu. Jak ty się odzywasz? To nie jest dobre dla ciebie, zanim ty coś dla mnie tego chcesz. Haha! My się uwolniliśmy sami. Ty smarje, my obudziliśmy, co ty jeden? Ha! Chodź! Już jesteśmy! O, o, tu jesteśmy, tak! Jesteśmy uwolniliśmy, my sami go pokonaliśmy, na szczęście. Jeśli... ch- Witajcie! Jeśli chcesz subskrybować na mój kanał Och, Kano, Karol, to subskrybuj na ten kanał. Na razie, dzięki na obejrzenie, Kanan Jaracz.